W aktualnym sezonie wychodzi anime Tower of God, na które trwa całkiem spory hype. A jeszcze bardziej potęguje go fakt, że w dobie tego całego koronawirusa jest to jedna z niewielu serii, których emisja nie została wstrzymana. I szczerze, w pełni rozumiem zarówno ludzi, którzy hypują Toga, jak i ludzi, którzy póki co nie widzą w nim w zasadzie nic ciekawego. Czekaj, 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 jak to nic ciekawego? Przecież webtoon jest taki dobry, to co się tam odwala, to przechodzi ludzkie pojęcie. A no właśnie, dlaczego rozumiem hype? Nie da się ukryć, że Tower of God jest czymś poniekąd nowym. To w końcu pierwsze anime na podstawie webtoona po tym, jak nawiązał współpracę z Crunchyrollem. Ludzie widzą takie anime Toga, wiedząc, że to w zasadzie koreański komiks i może moje solo leveling też gdzieś tam, kiedyś tam. Tower of God to fascynująca opowieść o chłopcu, który przedstawia się jako 25. Bam i w zasadzie wszystkiego o świecie dowiedział się dzięki swojej przyjaciółce Rachel. A kiedy ona znika, to jest wchodzi do wieży po prostu, Bam postanawia ruszyć za nią i podobno ten, kto dotrze na szczyt wieży, spełni wszystkie swoje pragnienia, zobaczy gwiazdy, bla bla bla. Skipnijcie to, King Crimson, proszę. Myślę, że ludzie, którzy zabrali się za Toga, zostali do niego przyciągnięci głównie przez świat, w którym tajemnica goni tajemnicę. Tym światem jest właściwie wieża, która rządzi się własnymi regułami i o której od samego początku w zasadzie bardzo niewiele wiadomo, poza tym, że jest po prostu gigantyczna. A każda kolejna pojawiająca się postać jest w tym świecie kimś. Kimś może nie zawsze istotnym, ale kimś, kto zawsze zwraca uwagę albo skądś tam pochodzi. Co z biegiem kolejnych epizodów czy tam rozdziałów daje obraz tego, jak ogromne i rozbudowane jest to uniwersum. Hype z pewnością wiąże się też poniekąd ze stylem graficznym anime, który wydaje się dosyć unikalny i próbuje przynajmniej w jakimś stopniu naśladować oryginalnego webtoona. Zresztą, no serio, pod względem technicznym to Tower of God prezentuje się po prostu wyjątkowo. W sensie, no widać i słychać, że było postarane. Jednak najgłośniej hypujące okrzyki słychać od osób, które są już na cholernie dalekim rozdziale w komiksie. Jakiś 400, 500, w sumie nie wiem, ile ich teraz jest, bo sam dobijam dopiero do 200, ale zaskakuje mnie, że ludzie znający komiks potrafią pisać, że no w sumie początek fabuły trochę długo się rozkręca, to prawda. I jednocześnie potrafią być wielce zdziwieni, że ktoś nie pokochał Toga całym serduszkiem po powiedzmy 3-4 odcinkach. Fabuła pierwszego sezonu to naprawdę jest jeden wielki wstęp, który w zasadzie jedyne co robi, to przedstawia postacie. Kumpel porównał go kiedyś do egzaminu na łowcę w Hunterze i w sumie moim zdaniem bardzo trafnie. Pozdrawiam cię, Mikes. I ja osobiście totalnie się nie dziwię ludziom, których TOG nie kupuje. Może nie czują tej całej tajemnicy, tym bardziej, że anime nie ma jakichś cliffhangerów, które potęgowałyby chęć, by odpalić kolejny odcinek. W zasadzie ten etap, na którym teraz jest anime, nie ma jakichś plot twistów jeszcze w zasadzie.
I nie zrozumcie mnie źle, sam bardzo lubię Toga, bo motyw wspinaczki z piętra na piętro to coś, co po prostu kocham w anime czy mangach. I tutaj pozwolę sobie wyrazić moją skromną opinię, że Tower of God jest intrygujący, jest pełen tajemnic, ale wciągający bywa tylko miejscami. I tak jak mówię, zwłaszcza jeśli chodzi o te początki fabuły, totalnie nie dziwi mnie, że ludzie mają tak bardzo mieszane odczucia. Jednakowoż ja uważam, że Tower of God jest jedną z ciekawszych pozycji w tym sezonie, więc szczerze namawiam was, znaczy zachęcam was, żebyście po prostu zapoznali się z fabułą, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. Na razie.